Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku U S Army, przygotowując wymagania dla swoich przyszłych statków powietrznych, utworzyła termin aeromobilność. W odpowiedzi na wymogi wojska firma Bell przedstawiła konstrukcję wyjątkowo dobrze zapowiadającą się już podczas pierwszych prób. Dziś Huey to jeden z najsłynniejszych statków powietrznych, rozpoznawalny na równi ze Spitfire'em, Douglasem D C trzy, Messerschmittem B F sto dziewięć, Iliuszynem I U dwa czy Boeingiem siedem cztery siedem. Lista wojskowych oraz cywilnych użytkowników Hueyów obejmuje ponad siedemdziesiąt państw. No ale jak się to wszystko zaczęło? Na początku lat pięćdziesiątych U S Army miała niewiele powodów do dumy w dziedzinie wiropłatów. Podczas konfliktu koreańskiego toczonego w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego armia tak dalece opóźniła wprowadzenie efektywnych typów śmigłowców, że jeden z oficerów nazwał to nawet działalnością przestępczą. Sytuacja ta kontrastowała z osiągnięciami piechoty morskiej, która od razu doceniła wartość tych maszyn na polu walk, dlatego też wojsko postanowiło szybko nadrobić zaległości na tym polu. Grupa pionierów, zwłaszcza generałowie James M. Gavin i Hamilton Howze, mocno naciskała na zwiększenie aeromobilności wojsk lądowych. Obaj generałowie wskazywali, że wożenie piechoty na pole walki ciężarówkami było dobre podczas drugiej wojny światowej, ale w przyszłości nie będzie miało racji bytu. Przedstawiciele Pentagonu zwrócili się do firmy Bell z Fort Worth w Teksasie i zamówili przygotowany przez nią w odpowiedzi na specyfikację armii wielozadaniowy śmigłowiec wersji dwieście cztery, któremu nadano wojskowe oznaczenie H X czterdzieści. To będzie nasza latająca ciężarówka, powiedział jeden z oficerów podczas rozmowy z prezesem firmy Lawrence'em D. Bellem. Napędzany siedmiusetdziesięciokonnym silnikiem turbowałowym Lycoming X T pięćdziesiąt trzy L jeden i posiadający dwułopatowy wirnik o średnicy trzynaście i cztery dziesiątych metra, prototypowy Bell X H czterdzieści wykonał udany pierwszy lot dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku z pilotem doświadczalnym firmy Bell Floydem Carlsonem za sterami. Wiropłat z kadłubem w kształcie kijanki na szczęście spisywał się dobrze. Na szczęście, bo U S Army już zamówiła pierwszą serię śmigłowców przedprodukcyjnych. Pod koniec roku, na fali entuzjazmu dla nowych inicjatyw lotniczych, armia stworzyła swój własny system oznaczeń statków powietrznych. X H czterdzieści stał się X H U jeden. Nie trzeba było długo czekać, by pojawiły się seryjne maszyny noszące oznaczenie H U jeden A i H U jeden B, które nazwano Iroquois.
Wszystkie nazwy śmigłowców wykorzystywanych przez armię pochodzą od szczepów Indian północnoamerykańskich. Wkrótce śmigłowce H U jeden A otrzymały przydomek Huey, mimo że maszyny tego typu były znane oficjalnie jako U H jeden. Po dziewięciu płatowcach prototypowych zbudowano dziewięć maszyn przedseryjnych. W połowie lat pięćdziesiątych wojsko przeznaczało na nowe uzbrojenie spore fundusze i było to dosyć zrozumiałe, biorąc pod uwagę to, co działo się w tym czasie na świecie. W tym czasie radziecki pierwszy sekretarz Nikita Chruszczow groził światu głowicami atomowymi, a podczas swojej wizyty w siedzibie Organizacji Narodów Zjednoczonych, kiedy nie chciano dopuścić go do głosu, to zdjął z nogi buta i walił nim w pulpit. Ponadto sytuacja w niektórych rejonach Azji i Afryki, na przykład w dawnym Kongo belgijskim, znacznie się zaogniła. Gdy w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku Bell otrzymał poważny kontrakt na produkcję seryjną stu siedemdziesięciu trzech śmigłowców, senator John F. Kennedy przewidywał, że wojska amerykańskie w najbliższej dekadzie mogą być zmuszone do udziału w starciach na prawdziwym polu walki. Pierwszy U H jeden B oblatano dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Śmigłowiec mógł przewozić dwóch pilotów i siedmiu żołnierzy na odległość czterystu kilometrów z prędkością dwustu kilometrów na godzinę. Zbudowane w kolejnej dekadzie ulepszone odmiany U H jeden D i U H jeden H dysponowały znacznie lepszymi osiągami, ale nawet pierwsze Hueye szybko zyskały uznanie żołnierzy. Co równie ważne, zadowoleni z nowych maszyn byli także mechanicy, którzy w końcu otrzymali śmigłowiec niezawodny i łatwy w obsłudze. Rada Lotnictwa Armii, znana również jako Rada Howzeya, przetestowała nowy śmigłowiec Bella w różnych warunkach klimatycznych oraz podczas wykonywania różnych zadań. Zimna wojna mogła w dowolnym momencie przerodzić się w wojnę gorącą, a więc armia prowadziła próby Hueya w misjach wsparcia taktycznych rakiet jądrowych typu Honest John, Little John i Sergeant. Gdy również U S Air Force przekonały się o potencjale Hueya, zamówiły model U H jeden F do zaopatrywania i obsługi stanowisk międzykontynentalnych pocisków balistycznych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku podczas wizyty w forcie Bragg prezydent Kennedy zapoznał się z Hueyami. W tym samym czasie U S Army, zachęcona fascynacją nowego prezydenta niekonwencjonalnymi rodzajami uzbrojenia, rozpoczęła tworzenie zupełnie nowej formacji bojowej. Posiadająca charakterystyczne godło z głową ogiera pierwsza dywizja kawalerii została pierwszą jednostką wykorzystującą w działaniach manewrowych śmigłowce. Nazwano ją Dywizją Kawalerii Powietrznej. Bell mógł spodziewać się zamówień znacznie przekraczających tysiąc sztuk.
W jednym z firmowych dokumentów pojawiła się notatka. Jest niemal pewne, że nowy model będzie wszędzie postrzegany jako sukces. Nikt nie zdawał sobie jeszcze sprawy, jak wielki będzie to sukces. Armia dopracowała taktykę aeromobilności i zawczasu szkoliła nową generację podoficerów oraz pilotów. Jednocześnie rozpoczęły się dostawy U H jeden B Huey do pierwszej kawaleryjskiej oraz do jednostki szkolnej Fort Rucker w stanie Alabama. Było lato tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku i wszyscy spodziewali się, że nowe śmigłowce już niebawem zostaną sprawdzone w boju. Potencjał nowej maszyny w zadaniach ewakuacyjnych był oczywisty. W marcu sześćdziesiątego drugiego roku żołnierze pięćdziesiątego siódmego Oddziału Medycznego z Fort Bliss w Teksasie stali się pierwszymi użytkownikami śmigłowców Huey wysłanymi poza granice kraju. Początkowo sądzili, że trafią do Europy. Jak wspominał jeden z mechaników pracujących przy U H jeden B, w końcu ich dowódca poinformował swoich podwładnych o planach armii. Chyba wiem, dokąd nas wyślą, powiedział wówczas jeden z mechaników. To miejsce z pierwszych stron gazet, naprawdę gorące. Wyślą nas do Konga. No i wówczas oficer odpowiedział: nieprawda. Nasze śmigłowce znajdą się w miejscu, o którym do ubiegłego tygodnia nawet nie słyszałem. W Wietnamie. Moi drodzy, z okazji zbliżającego się wielkimi krokami końca roku chciałbym serdecznie podziękować za wszystkie wirtualne kawy, za wszystkie komentarze, subskrypcje, lajki i wyświetlenia. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał przypadł Państwu do gustu i że będziemy się widzieć także w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, który oby był spokojniejszy i przyniósł kres wszystkim strasznym wydarzeniom, które mają obecnie miejsce na wschodzie. Życzę Wam i sobie wiele ciepła, wielu dobrych ludzi, pokoju w sercu i wiele miłości, a także spełnienia wszystkich, także tych najskrytszych marzeń. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku, który, jeśli wszystko pójdzie dobrze, powinien pojawić się na kanale już w nowym roku, czyli jutro. Zapraszam do subskrybowania kanału, a jeśli już to zrobiliście, to także do klikania w dzwoneczek, dzięki któremu będziecie na bieżąco informowani o wszystkich nowych filmach na kanale. Zachęcam także do wspierania rozwoju kanału poprzez zakup wirtualnej kawy. Wszystkie pozyskane w ten sposób środki przeznaczam na rozwój kanału. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia.